Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moimi i Państwa gośćmi są ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga, Laudetur Jezus Chrystus,
Saecula saeculorum. Amen.
i ksiądz Tomasz Jochemczyk. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Chcieliśmy porozmawiać o modernizmie. Chcielibyśmy odwołać się do przysięgi antymodernistycznej i jakoś ją tam troszkę, bo to czasu mi oczywiście nie starczy na całą, skomentować, ale najpierw oddam głos w tej kwestii księdzu arcybiskupowi. Proszę.
Tak. Chciałbym powiedzieć, że niektóre programy nagrywają się w różnych takich pięknych studiach, gdzie tam wszystko aparatura, wszystko jest wspaniale, wszystkie biegają, 10 kamerek, tam każdy widok z boku, z tyłu i każdy dźwięk jest jeszcze jakoś tam podawany tak, że to wszystko po prostu super. My nagrywamy tak, jak mnie przypomina się, kiedy uczniowie w Piśmie Świętym mówi się, uczniowie Chrystusa w obawie przed Żydami zebrali się tam w wieczerniku na oczekiwanie Ducha Świętego, na oczekiwania tego, który przyjdzie jako prawda, która uzupełni i utwierdzi uczniów w głoszeniu prawdy. I oni wtedy jeszcze głębiej zrozumieją te nauki, które nie rozumieli jako Chrystus, kiedy ich nauczył, jako Bóg i człowiek chodził razem z nimi. A on mówił, nie zrozumiecie, dopóki wam nie przyszli Ducha Świętego, ja muszę odejść i dam wam Jego. No my się nie boimy Żydów, bo oni nam na razie takiej krzywdy nie robią, kolki na głowie nie cieszą. Ale nagrywamy w takim miejscu, żeby jednak, jak to się mówi, nam nikt nie przeszkadzał na przyrodzie pięknej, jak Państwo widzicie. I chcemy powiedzieć o tym, tak jak dzisiaj jest Wigilia Ducha Świętego, jutro zesłanie Ducha Świętego. I pan Stanisław daje pytania o tych sprawach modernizmu. To znaczy Chrystus nie może być modernistą. Chrystus przyszedł, wykonał wszystko, co Bóg jemu zlecił. On przyszedł dlatego, oto idę, Panie, aby wypełnić wolę Twoją. I wypełnił, aż do końca, aż do śmierci na Chrystus wybiera sobie uczniów, apostołów, zwykłych rybaków, prostych chłopaków, którzy łowili ryby. On mówi, idź, ja wam dam siłę łowić ludzi do Królestwa Niebieskiego. Czy oni rozumieli, o co to chodzi? Na pewno nie. Ale w miarę tego, jak Chrystus ich nauczał, nauczał i nauczał, pokazywał im, jak On to wykonuje. Mówił im, wasze myśli ziemskie, a moje niebieskie. I różnica między mną i moim mówieniem i rozumieniem jest jak niebo i ziemia. No i taka jest prawda. Ale jednak my mamy tego Ducha Świętego, którego przyjmujemy w sakramencie bierzmowania, dlatego, ażeby rozumieć sprawy Boże i łączyć to niebo z ziemią. Mamy możliwość, tak jak za przewodem różnych kabelków, tutaj mamy możliwość dojść do ludzi, którzy nas słyszą. Tak samo my możemy, każdy indywidualnie dojść do Pana Boga, rozumując, rozmyślając Pismo Święte, które jest spisane jako czyny Boga w historii ludzkości od początku i nauczający ludzi aż do skończenia świata. I Chrystus wypełnił wszystko tak, jak to powinno być. On w osobie ludzkiej pokazał człowiekowi na wszystkich etapach jego życia, aż do skończenia świata. Jak on się skończy, Pan Bóg to wie. I ażeby ludzie wykonywali tak, jak On to wykonywał. Ja wam daję przykład. Kto chce mnie naśladować, niech weźmie krzyż swój, niech idzie za mną i niech będzie tam, gdzie ja jestem. Tak mówi Chrystus i Jego ofiara aż do krzyża, do śmierci. Jeżeli ja chcę być Chrystusowym, a nie prosto jakimś na pół Chrystusowym, na 10% Chrystusowym, albo jakimś takim jeszcze nie wiadomo jakim Chrystusowym, tylko z pozoru, tam przy krzyżu będę stał, to ja nie wykonam tego wszystkiego, bo każdy z nas ma przypisane dla nas wypełnienie woli Bożej. Ale woli Bożej w planie, jak Chrystus to nam pokazał, On jedynym wzorem dla tego wszystkiego do naśladowania. Innych wzorów na świecie nie ma. Ani ja nie jestem wzorem, ani ojciec Tomek też nie jest wzorem, chociaż nie jest najgorszy na świecie. Jest jednym z dobrych ludzi, ale jednak nie może być też wzorem, bo musi wskazywać na Chrystusa. Dzisiaj masa pojawiła się liderów, takich pochodzących z różnych ruchów, które wskazują raczej na siebie, a nie na Chrystusa. I te wszystkie społeczności, które oni zbierają, te społeczności stają się Pod lidera, podporządkowują się. Oni nie poznają Chrystusa nigdy, dlatego blądzą i chodzą krzywymi drogami, a nie prostymi, które prowadzą do Chrystusa. To może tyle, żeby tam dać ojcu troszeczkę uzupełnić to, co ja już w starości mogłem zapomnieć albo coś tam przekręcić.
Znaczy jedno wtrącenie, bo tak jakby powodem bezpośrednim, skojarzeniem może naszym, żeby ten program zrobić, jest ta książka, ważna książka, która teraz się ukazała i o którą tak ksiądz Tomasz Jochemczyk bardzo zabiega, żeby była znana, żeby była czytana. Może ksiądz dopowie parę słów, niedużo, bo mamy mało czasu, księdza arcybiskupa i o tej książce powie słowo.
No, na temat modernizmu, dlatego że no, modernizm jest, jakby można by powiedzieć, u zarania tych wszystkich problemów, które dzisiaj obserwujemy w Kościele. Tutaj jak ksiądz arcybiskup bardzo pięknie też nam zrobił to wprowadzenie. No, żeby służyć Chrystusowi, żeby pójść za Chrystusem w pełni, właśnie musimy iść za Nim i stanąć w prawdzie. Stanąć w prawdzie, a więc z Chrystusem przyjąć Jego naukę, taką jaka ona była, jaką Pan Jezus nam przekazał poprzez właśnie Ewangelię, poprzez Pismo Święte. Dlatego modernizm, ten taki najnowszy tutaj w tej książce księdza Dominika Bourmont, jest, że tak powiem, zreasumowane te 100 lat modernizmu, ostatnie 100 lat, a więc no, to tak od tych momentów pontyfikatu Piusa X, a jeszcze oczywiście tutaj się już zaczyna od dokumentów i też spojrzenia błogosławionego Piusa IX, który też już wskazywał i podkreślał te wszystkie problemy, które się pojawiały wtedy w Kościele. Moderniści, modernizm no, działają w sposób bardzo powolny, konkretny, ale też bardzo przemyślany. To nie jest coś takiego no, bez jakiegoś przygotowania. Im się nie spieszy. Oni bardzo powoli wdrażają te wszystkie swoje zmiany, żeby zatruć właśnie to, jak się wprowadza truciznę do organizmu człowieka i ta trucizna powoli, powoli zaczyna truć ten organizm. Nie tak, że od razu, bo są oczywiście trucizny takie, które zabijają od razu, ale są takie, które się dozuje, które dozują nam, żeby ten organizm zaczął no, szwankować. I tak się właśnie dzieje na przykładzie organizmu Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa.
Przez infiltrację, przez wejście do Kościoła, do struktur osób właśnie czy z masonerii, czy właśnie związanych, i masoneria, i modernizm to praktycznie razem się łączą w jedno, to jest praktycznie jedno i to samo, można powiedzieć, ta masoneria kościelna. To są właśnie ci ludzie, którzy mają te idee modernistyczne. Oczywiście, tak jak też to wspominaliśmy wcześniej z panem profesorem, tutaj też trzeba podkreślić, że przypomnieć wszystkim telewidzom, że modernizm to nie jest to, co nam się czasami wydaje często, to wprowadzenie czegoś nowego, jakieś ulepszenia, jakieś no, pozytywne rzeczy, żeby żyło się lepiej, żeby się dostosować do dzisiejszych problemów, do dzisiejszego świata, żeby wyjść, o może inaczej, żeby wyjść naprzeciw temu światu i żeby im pomóc ludziom dzisiejszych czasów w dotarciu do Chrystusa. Modernizm w swoim założeniu no, jest taki, że próbuje wszystko zrelatywizować, postawić człowieka w centrum, no bo to też jest taki punkt rozpoznawczy, że po czym można rozpoznać modernizm właśnie, że odwraca się hierarchię świata, przede wszystkim Kościoła, z chrystocentrycznego na antropocentryczny, człowiek w centrum. Z modernizmem, tak jak mówiłem, zaczął walczyć już tak bardzo poważnie i konkretnie poprzez swoje dokumenty Najwyższego Urzędu Nauczycielskiego święty papież Pius X, który no, wydawał encykliki i w roku 1910 przysięgę antymodernistyczną 1 września wyszła ta przysięga i może tutaj pan Krajski może ją za chwileczkę nam przytoczy.
Właśnie pokazuje, że
Ja tylko z tej przysięgi bym odczytał taki fragment bardzo istotny, który no, pokazuje nam istotę i ważność tej przysięgi. Pius XII chciał zabezpieczyć Kościół, a więc hierarchię kapłanów, żeby nie dali się ponieść właśnie tej nowinkowości, która wchodziła i w dalszym ciągu ciągle coś nowego się pojawia, żeby uchronić Kościół właśnie przed tą herezją, bo on nazywał, zresztą Pius X mówił, że modernizm to jest kloaka wszystkich herezji, a więc wszystkie herezje razem to właśnie jest modernizm. I tu taki fragment tylko zacytuję z tej przysięgi antymodernistycznej Piusa X, której do niedawna praktycznie wszyscy kapłani przed przyjęciem święceń kapłańskich, czy później diakonat i kapłańskie święcenia, czy nawet święcenia biskupie, musieli wcześniej, zanim przyjęli sakrament, złożyć tą przysięgę i podpisać. A więc cytuję teraz ten fragment. Uznaję niezachwianie i przyjmuję wszystko bez wyjątku, co nieumylny urząd nauczycielski Kościoła określił, ogłosił i objawił, a przede wszystkim te prawdy, które się wprost sprzeciwiają błędom współczesnym. A więc prawdy objawione i wszystko to, co Kościół do tej pory nauczał, a więc cały depozyt wiary przekazany przez Chrystusa za pośrednictwem apostołów i ojców Kościoła, no to jest podstawa i fundament. Zresztą każdy z papieży, główne zadanie papieża jest właśnie zachowanie dogmatu wiary, a więc depozytu wiary i przekazanie go w takiej formie niezmiennej formie kolejnym pokoleniom, do przodu, następnym ludziom, którzy przyjdą po nas. Dlatego tak ważne jest, żeby strzec i zachować ten depozyt wiary. Bóg jest niezmienny, wczoraj, dziś i na wieki, zawsze ten sam. Nie ma cienia wątpliwości i u Boga nie ma zmienności, nie ma żadnej ewolucji.
No tak, i przysięga antymodernistyczna to jest zależy jaką czcionką, osiemnastką to jest 3 strony, także no nie zdołam wszystkiego <laughs> przeczytać. Natomiast pierwsza strona to jest takich 5 najważniejszych punktów i myślę, że zdążymy je przeczytać i ksiądz arcybiskup zdąży <laughs> skomentować. Najpierw wyznaję, że Boga początek i koniec wszech rzeczy można poznać w sposób pewny, a zatem i dowieść jego istnienia naturalnym światłem rozumu w oparciu o świat stworzony, to jest z widzialnych dzieł stworzenia jako przyczynę przez skutki. Po drugie, zewnętrzne dowody objawienia, to jest fakty Boże, przede wszystkim zaś cuda i proroctwa, przyjmuję i uznaję za całkiem pewne oznaki boskiego pochodzenia religii chrześcijańskiej i uważam je za najzupełniej odpowiednie dla umysłowości wszystkich czasów i ludzi, nie wyłączając ludzi współczesnych. Po trzecie, mocno też wierzę, że Kościół, stróż i nauczyciel Słowa objawionego, został wprost i bezpośrednio założony przez samego prawdziwego i historycznego Chrystusa, kiedy pośród nas przebywał, i że tenże Kościół zbudowany jest na Piotrze, głowie hierarchii apostolskiej i na jego następcach po wszystkie czasy. Po czwarte, szczerze przyjmuję naukę wiary przekazywaną nam od apostołów przez prawowiernych ojców w tym samym zawsze rozumieniu i pojęciu.
Przeto całkowicie odrzucam jako herezję zmyśloną teorię ewolucji dogmatów, które z jednego znaczenia przechodziłyby w drugie, różne od tego, jakiego Kościół trzymał się poprzednio. Potępiam również wszelki błąd, który w miejsce boskiego depozytu wiary, jaki Chrystus powierzył swej oblubienicy do wiernego przechowywania, podstawia twory świadomości ludzkiej, które zrodzone z biegiem czasu przez wysiłek ludzi nadal w nieokreślonym postępie mają się doskonalić. Po piąte, z wszelką pewnością utrzymuję i szczerze wyznaję, że wiara nie jest ślepym uczuciem religijnym wyłaniającym się z głębin podświadomości, pod wpływem serca i pod działaniem dobrze usposobionej woli, lecz prawdziwym, rozumowym uznaniem prawdy przyjętej z zewnątrz, ze słuchania, mocą którego wszystko to, co powiedział, zaświadczył i objawił Bóg osobowy, Stwórca i Pan nasz, uznajemy za prawdę dla powagi Boga najbardziej prawdomównego. I tam dalej jeszcze jest kilka ważnych punktów, no ale no niestety musimy zatrzymać się w tym miejscu. Prosiłbym księdza arcybiskupa o komentarz.
Jeżeli Pan Bóg mnie nie stworzył, to godne politowania moje życie. W ogóle jaki jest zmysł jego? Być jednym ze wszystkich stworzeń, które na tym świecie jest, a ja mam inne rozumienie, czego nie mają stworzenia mniej wartościowe, które też są stworzenie, ale ja mam inne nastawienie i to jest moje stworzenie jest obrazem, podobieństwem Boga. Jestem obrazem, podobieństwem Boga. Pan Bóg mnie stworzył na tyle wolnym, że ja mogę Panu Bogu, swemu Stwórcy, tak jak nieraz dzieci dzisiaj pyskują do swoich rodziców, też odmawiają posłuszeństwa, odmawiają jakieś tam szacunku i tak dalej, no ale to ból dla rodziców, no to rodzice im dali życie, a nie po prostu dzieci sami siebie stworzyli. Tak samo Bóg, stwarzając nas wolnymi, dał nam moc jednak w tej wolności. Wolność jest bardzo piękna, piękna rzecz dla każdego z nas, tylko jeżeli my korzystamy z tej wolności tak, jak Pan Bóg chce, aby my wykonali Jego wolę w naszym życiu, to wtedy to jest wykonanie wspaniałe, najpiękniejsze. To przewyższa wszystkie zmysły ludzkie, wynalazki, które tutaj na świecie ludzie mogą dokonać. To wtedy my pokonujemy takie szczyty, które Pan Bóg przed nami postawił i tylko z Nim możemy to zrobić. Jeżeli chcemy żyć z Chrystusem, żeby poddać się pod Jego mocną rękę, poddać się pod Niego, to nie znaczy poddać się do zniewolenia Jemu.
Ale poddać się dobrowolnie, tak jak apostoł Paweł mówi, jakie mnie korzyść, że ja głoszę Ewangelię, tylko jedno prześladowania. Ale ja nie mogę temu się sprzeciwić wewnątrz siebie, bo ja czuję, że ja do tego jestem powołany. Tak samo każdy ksiądz, patrzcie, ten papież Pius X, naprawdę mąż Boży, da? On daje takie nauki w tej antymodernistycznej modernistycznej przysiędze, które prosto z nieba zlatują dla nas, tak prosto bierz i polykaj, tylko najlepsze przygotowany dla nas posiłek duchowny. Ale moderniści nie spali, jak mówi ojciec Tomasz, nie spali, ciągle drążyli w tym, ażeby człowieka postawić, a to tylko diabeł może człowieka postawić w centrum historii, wiedząc dobrze, że wykorzysta jego w swoich interesach i chociaż kiedy człowiek skończy życie, będzie zabrany przez niego do swoich własności, bo żył nie według Bożych wskazań, a żył według diabelskich. Dlatego diabeł jest chytry, przebiegły, dlatego się ukrywa. Dlatego moderniści siedzą jak diabeł na drzewach, wydają siebie w innych pozycjach, takie anioły bez skrzydeł, takie z kopytami i z ogonem takim i pachnie od nich śmierdzi, nie wiadomo, taką czeluścią diabelską, siarką. Ale oni mają Chanel na sobie, żeby nam tutaj te smrody swoje pokazać jakoś inaczej. I człowiek biedny się wciąga do tego wszystkiego. Jeżeli my nie wykonamy tego, co Pan Bóg nam dał, godne politowania nasza przyszłość, wieczność. A tak czy inaczej i te, które nas kuszą do tego, żeby przyjęli wolę diabła, i te, które walczą za nasze życie, żebyśmy weszli do Ojczyzny wiecznej z Bogiem w pełni miłości, żeby ta kropla, którą ja jestem i każdy z nas, jako kropla do oceanu tej Bożej miłości się dołączyli, to tylko trzeba iść mocno za Panem Bogiem. Wtedy człowiek nie jest wierzący, smutny, jakiś zgorzkniały. On pełny radości, bo jego pewność jest w Bogu, który jest pewniejszy, czym, bo diabeł jest tylko stworzenie. Stworzenie uparte, byk uparty, zepsuty, gnój taki, który ojciec kłamstwa i sam kłamca. I to wszystkie, które do niego należą, to te same jego pachołki. Natomiast te, które mówią prawdę, dziś jest wielce prześladowany na świecie, a świat należy do diabła. My to widzimy przy naszym życiu, jak to się dzieje, że ten walec diabelski tak wali po wszystkich, że już musimy gdzieś się chować i mówić jakiś kryjówek.
A Chrystus mówił, głoszę wam tutaj po kryjomu, idźcie, rozgłaszajcie na dachach. Tak samo my też głosimy to, co teraz mówimy po kryjomu, chociaż nie na tyle, że aż się schować, już nie wiadomo gdzie, ale rozgłaszajcie ludzie na dachach, bierzcie do serca i róbcie kontrrewolucję w swoich sercach od modernizmu do wiary Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata. Wszystkie inne fałszywe prorocy. Amen.
Musimy kończyć. Myślę, że znajdziemy czas na jakiś następny program, żeby to kontynuować. Dziękuję.
Oczywiście zachęcamy wszystkich telewidzów, żeby sobie przeczytać, przestudiować, bo to jest bardzo krótki dokument, przysięgę antymodernistyczną i każdy z nas może tą przysięgę przed Bogiem złożyć.
Złożyć.
Naprawdę wtedy otwierają się oczy, człowiek zaczyna rozumieć, co się dzieje w dzisiejszym Kościele. Skoro odrzucili tą przysięgę i co próbują nam tutaj pod płaszczykiem właśnie tej nowoczesności wprowadzić i dokąd prowadzić.
Jakiego piękna nas pozbawili, te przywódcy, którym się my zaufali, i księżom, i władzy mającym i tak dalej.
Oczywiście.
Oni nas prowadzą na manowce, bo sami pod te manowce się podali. Diabeł obieca władzy złoto, oni ją mają, ale nie mają nic wspólnego z życiem wiecznym.
Dziękuję księżom bardzo, księdzu arcybiskupowi szczególnie. Dziękuję Państwu.
Szczęść Boże.
Boże.